Cześć i czołem widzowie, w dzisiejszym odcinku witam was w Polish Car Driving. Tym razem prawdziwe życie w pierwszym odcinku i ogólnie poznajcie Mateusza. To jest Mateusz i będziemy teraz w Polish Car Driving grali w prawdziwe życie. I oczywiście stawcie suba i lajka. No a ja nie przedłużam, jedziemy do pracy. No i mam dla was dwie, znaczy mam dla was jedną propozycję. Czy napiszę w komentarzach, czy chcecie jakby taki odcinek, żeby był na przykład jakby, żebym miał na przykład naraz dwie prace, czy żebym miał jedną pracę, bo ja mam ogólnie dwie prace, które na początku mi się przydadzą, ale najpierw idziemy do pierwszej. No, jeśli wam pokażę. Stan naszego konta to 1000 zł jak na razie. Oczywiście dzisiaj mam normalnie pracę, a jutro w następnym odcinku ogólnie, bo cały odcinek to jest jeden dzień, jakbyście chcieli wiedzieć. No czasami nie. Więc to jak na razie jedziemy do pracy i po pracy chyba, i po pracy nie wiem w sumie co zrobię. Chyba myślę, że po pracy po prostu coś z... A to nie tędy wjazduję. Panie. Dobra. Dobra, idziemy do naszej pracy. Ogólnie jesteśmy w pizzerii u Andrzeja. Ogólnie w tej pizzerii będę ogólnie teraz. Jest godzina 9 i ja pracuję do godziny, powiedzmy, nie wiem w sumie. Na razie jakby idę na ten. Ogólnie dzisiaj idę właśnie na taki praktyczny już dzień, ale dzisiaj idę na w sumie nie wiem ile godzin, bo jest 9, to poszedłbym na przykład do 5. Dobra, idziemy na 6 godzin pójdę. Dobra, idziemy. Dobra, i tutaj już idziemy. Powiedzmy, jakby ja jakby tutaj nie mogę zrobić cięcia, nie wiem dlaczego. Ale powiedzmy, że po prostu to było 6 godzin. I po prostu no. Ale dobra. Minęło 6 godzin, jest około 15. I z tej pracy dzisiaj zarobiliśmy 100 zł. Bo no po prostu tak różnie płaci. Dobra, pójdźmy do Biedronki. Idę ogólnie do Biedronki, bo chcę sobie kupić jakby jedzenie i picie. Dobra. Już jesteśmy po Biedronce. No i pomyślałem, że w sumie w Biedronce kupiłem już takie rzeczy, co chciałem. Nie wiem, co w sumie teraz możemy zrobić. Idę chyba... Nie wiem.
Chyba kupiłem wodę, ale chyba pojechałbym gdzieś do jedzenia, jak jakieś jedzenie zjeść. I chyba pojadę do baru pod dzikiem zjeść jakieś jedzenie. Bo ogólnie, no. A i z naszego konta zleciało 2 złote, bo czyli mamy 1000, no nie no 5 złotych, bo kupiłem wodę, czyli mamy na naszym koncie 1095 złotych. Dobra. A idę na chwilę do domu, bo zapomniałem ogólnie portfela. Mam tylko te 100 złotych, ale jak coś wezmę do portfela wsadzę, bo żebym nie zgubił. To tutaj muszę wyjechać. Tutaj ten i może później będzie mechanikiem, ale to musiałbym jakoś się nauczyć robić, a ja nie umiem. Czekajcie chwilę, ja tylko wezmę rzeczy. Idę, wezmę rzeczy, portfel i po prostu zaraz się widzimy. Dobra, już jesteśmy, mam portfel, więc możemy iść. Ogólnie się trochę ściemniło, ale jest ogólnie jak na razie godzina, jakbyście chcieli wiedzieć, to jest godzina 17. Więc 17 godzina i jedziemy od razu na ten, bo ogólnie teraz jakby portfel, to po portfel jeszcze zjadłem tutaj obiad, idziemy na kolację. Więc no. Maluchem. No i chyba to będzie, jeszcze może coś zrobimy. A i ja w następnym odcinku nie wiem, czy zrobimy, ale mam pomysł na bardzo fajny odcinek jutro. Znaczy jutro ogólnie. Robimy jutro. Chciałbym pójść na przykład do siłowni, tylko musiałbym kupić jakby wstęp, a wstęp chyba kosztuje 20 zł. Kupiłbym mu miesięczny karnet i po prostu w każdym odcinku byśmy szli na siłownię. Ale to nie wiem, czy jutro, czy kiedyś, kiedy tam. Po prostu zobaczymy. Ale jedziemy jak na razie tego, bo to trochę przekroczyłem ten, ale dobra. A i też jak coś, to jeśli na przykład będziemy mieli jakiś wypadek, nawet mały, jak na przykład będzie tak, że na przykład wjadę w drzewo czy coś takiego, to od razu jakby respimy się w szpitalu. Chodzi mi o to, że będziemy w szpitalu się respimy i po prostu musimy chwilę, jakby jeden odcinek będzie z szpitala, ale nie będę tak, że nagle wezmę wam z szpitala i powiem i po prostu będzie jak tam.
No nie, po prostu będzie ze szpitala, bo nie chcę też robić tak, że zaraz to będzie odcinek i na przykład jedna będzie stłuczka. A no i też teraz jak będzie jakaś stłuczka, na przykład dajmy na to, że ktoś we mnie wjedzie, no to tamta osoba płaci, a nie ja, bo jakby dostajemy odszkodowanie. No i do tego jeszcze, no i chyba, że ten po prostu mechanik coś też zrobi, na przykład, no to też ogólnie, ogólnie za ileś tam tysięcy, jak zbierzemy chyba tam bodajże 5000 czy 6, to będziemy mogli kupić samochód, to będzie już dobre. Jak kupimy samochód, to będzie, no będziemy blisko, bo tym maluszkiem no trochę wolno się jedzie. I 5,5 odcinka to jest jechania do ten paru odcinkiem. Więc no, ale no po prostu taki jest maluch. Dobra. Ale chyba w następnym odcinku ogólnie zrobimy to, co właśnie mówiłem, czyli po prostu zrobimy to, co chciałem. Czyli po prostu skończymy ten, czyli pójdziemy na siłownię. Już blisko jesteśmy, już trochę tylko, trochę. Troszeczkę. Dobra, no i już prawie jesteśmy. Tutaj jest. Dobra, zarzuciło bokiem. Trudno, trudno. <laughs> Żebym poleciał. Dobra, jesteśmy. No. Tutaj kupujemy, dobra. Kotlet schabowy, dobra. Jest tu, znaczy Jezu, nie kotlet schabowy, tylko pierogi ruskie. Dobra, pierogi ruskie sobie jemy. Kosztowały mnie 20 zł, czyli na naszym koncie jest 1000. Na naszym koncie jest 1075 zł. No i ja was stąd chyba żegnam. W następnym odcinku pójdziemy na siłownię, tak jak mówiłem. I no, więc zobaczymy. No więc do zobaczenia do następnego odcinka, no i pa.